Eleanor Brooks miała 74 lata, kiedy jej jedyny syn, Daniel, spojrzał jej w oczy i powiedział, że rodzinna chata nie należy już do niej. Powiedział to tak, jakby była to najbardziej praktyczna decyzja na świecie. Mamo, rodzice Sandri zamierzają się wprowadzić. Potrzebują mieszkania, a chata stoi pusta. Eleanor nie podniosła głosu. Nie kłóciła się ani nie błagała. Po prostu skinęła głową, uśmiechnęła się delikatnie i upiła łyk kawy. Z zewnątrz mogło to wyglądać na zgodę, ale w środku czuła się, jakby ktoś wyrwał jej połowę życia. Ten mały drewniany domek na wsi w stanie Vermont nie był tylko nieruchomością, był wspomnieniem. Był miłością. Był miejscem, w którym zbudowała swoje małżeństwo i wychowała syna. Przez prawie 50 lat Eleanor i jej zmarły mąż Richard włożyli w ten domek całe swoje serce. To tam on własnoręcznie zbudował werandę, tam Daniel nauczył się jeździć na rowerze, tam odbywały się rodzinne urodziny i świąteczne poranki, a śmiech rozbrzmiewał echem po ścianach. Po śmierci Richarda domek stał się dla Eleanor sanktuarium, miejscem, w którym wciąż czuła jego obecność. Dla Daniela była to tylko dodatkowa chata. Dla Eleanor była to święta ziemia. Siedząc przy stole w restauracji, wiedziała, że jej syn już wybrał stronę, już obiecał coś, czego nigdy nie mógł dać. Ale zamiast spotkać się z nim z gniewem, Eleanor wybrała coś innego – milczenie. Ponieważ podczas długiego, ciężkiego życia nauczyła się, że czasami najcichsza odpowiedź ma największą moc. Daniel i Sandra nie wiedzieli, że Richard, na długo przed śmiercią, przygotował się na tę chwilę. Na długo przed tym, zanim Daniel stał się mężczyzną, który teraz siedział naprzeciw niej z zimną determinacją w głosie, był małym chłopcem z zadrapaniami na kolanach i szeroko otwartymi oczami, biegającym po polach wokół domku. Eleanor wciąż widziała go w swojej wyobraźni, jak gonił świetliki z słoikiem w rękach, a Richard stał na ganku i dopingował go. To miejsce nigdy nie było tylko ścianami i drewnem, było tłem ich życia. Eleanor i Richard kupili chatę, gdy mieli zaledwie po 20 kilka lat. W tamtym czasie była to skromna dwupokojowa budowla położona na skraju cichego jeziora. Richard pracował na dwie zmiany w papierni, a Eleanor uczyła na pół etatu w lokalnej szkole podstawowej. Nie mieli dużo pieniędzy, ale mieli marzenia, które wykraczały daleko poza ich możliwości. Richard obiecał jej, że pewnego dnia powiększą dom, zbudują werandę, posadzą jabłonie i stworzą miejsce, które pokochają ich dzieci i wnuki.
Dotrzymał każdej obietnicy. Eleanor pamiętała zapach trocin, gdy Richard w sobotnie poranki przybijał deski. Pamiętała, jak malowała ściany salonu, podczas gdy Daniel trzemał w łóżeczku, a w tle cicho grało radio. Posadzili obok siebie dwa jabłonie, które urosły wysokie i silne, a ich gałęzie teraz ocieniały podwórko niczym strażnicy pamięci. Kiedy Richard zmarł 8 lat wcześniej, domek stał się jej bezpieczną przystanią. W każdy weekend jeździła tam, siadała na huśtawce, którą zbudował, i popijała poranną kawę, jakby nadal siedział obok niej. Czasami rozmawiała z nim na głos, opowiadając mu o Danielu, wnukach i swoich cichych zmartwieniach. Wiatr szumiący w drzewach wydawał się niemal odpowiedziami. Domek nie był idealny. Podczas ulewnych deszczy przeciekały rynny, a stare okna świszczały na zimowym wietrze. Ale Eleanor nigdy nie zwracała na to uwagi. To było jedyne miejsce, gdzie czuła się całkowicie spokojna. Myślała, że Daniel to rozumiał. Świętował tam urodziny, zdmuchiwał świeczki w tej samej kuchni i złowił swoją pierwszą rybę w jeziorze za domem. Myślała, że będzie o tym pamiętał. Myślała, że będzie chronił to, na co Richard tak ciężko pracował, aby im zapewnić. Zamiast tego patrzył na domek i widział tylko wygodę. Eleanor patrzyła na niego i widziała całe swoje życie. Był szary wtorkowy poranek, kiedy Daniel poprosił matkę, aby spotkała się z nim w Miller's Diner, małej restauracji, do której zabierała go na naleśniki, kiedy był małym chłopcem. Eleanor weszła do środka z nadzieją w sercu, wyobrażając sobie, że może chce porozmawiać o planach świątecznych lub podzielić się dobrymi wiadomościami o wnukach. Ale kiedy usiadła naprzeciwko niego, od razu zauważyła, że coś jest nie tak. Nie patrzył jej w oczy, a ręce bez przerwy składały i rozkładały papierową serwetkę na stole. Zamówił kawę, ale nie tknął jej. Po długiej ciszy Daniel w końcu przełknął ślinę. Mamo, powiedział. Rodzice Sandri mają kłopoty. W przyszłym miesiącu kończy się ich umowa najmu, a nie stać ich na inne mieszkanie. Uznaliśmy, że najlepiej będzie, jeśli wprowadzą się do domku letniskowego. Jest idealny dla nich. Będą o niego dbać. Jego słowa spadły na Eleanor jak zimny prysznic. Powoli odłożyła widelec, starając się mówić spokojnym głosem, choć serce jej pękało. Daniel, w tym domku twoja mama i ja zbudowaliśmy nasze życie. Tam dorastałeś. Ale on przerwał jej lekceważącym gestem. Mamo, bądźmy realistami. Prawie jej nie używasz. Stoi tam bezczynnie. Rodzice Sandry nie mają gdzie się podziać, a ty masz już dom w mieście. Nie potrzebujesz dwóch miejsc.
Słowo potrzebujesz przeszyło ją jak ostrze. Wspomnienia i miłość, dziesiątki lat poświęceń, zostały zredukowane do praktycznych kwestii. Eleanor wpatrywała się w mężczyznę siedzącego naprzeciwko niej, swojego syna, ale w jakiś sposób obcego. Przypomniała sobie urodziny w tej kuchni, świąteczne poranki z papierem do pakowania prezentów rozrzuconym po podłodze, Richarda uczącego Daniela rzucać wędkę na jeziorze. Wszystko to zostało zepchnięte na bok na rzecz wygody kogoś innego. Cała ona chciała krzyczeć, przypomnieć mu o nocach, kiedy Richard wracał do domu wyczerpany dodatkowymi zmianami, aby spełnić to marzenie, błagać go, aby zrozumiał. Zamiast tego Eleanor wzięła głęboki oddech, sięgnęła przez stół i delikatnie położyła dłoń na jego ręce. Jeśli tak postanowiłeś, szepnęła, to tak się stanie. Daniel wyglądał na zaskoczonego, niemal rozczarowanego jej spokojem. Być może spodziewał się oporu, łez lub kłótni, którą mógłby wykorzystać przeciwko niej. Ale Eleanor przez 74 lata nauczyła się jednej rzeczy. Czasami najpotężniejszą bronią jest milczenie. W tej ciszy Daniel nie miał pojęcia, że jego ojciec już zabezpieczył domek w sposób, którego nie był w stanie sobie wyobrazić. Po opuszczeniu restauracji tego ranka Eleanor pojechała prosto do biura swojego wieloletniego adwokata, pana Hensona. Od dziesięcioleci zajmował się sprawami jej rodziny, a także był zaufanym przyjacielem Richarda. W chwili, gdy weszła do jego biura, fasada spokoju, którą utrzymywała przez cały ranek, pękła. Łzy płynęły jej po twarzy, gdy opowiedziała mu wszystko, o decyzji Daniela, o planach przeprowadzki rodziców Sandri, o tym, jak jej wspomnienia zostały zlekceważone, jakby nie miały żadnego znaczenia. Pan Henson słuchał w milczeniu, trzymając ręce złożone na biurku. Kiedy w końcu przestała mówić, odchylił się do tyłu i przemówił spokojnym głosem. Eleanor, pamiętasz, kiedy ostatnio Richard i ja aktualizowaliśmy dokumenty dotyczące twojego majątku? Potrząsnęła głową, próbując sobie przypomnieć, ale lata zatarły jej pamięć. To było około 5 lat przed jego śmiercią, kontynuował pan Henson. Nalegał, aby dodać bardzo konkretne sformułowania dotyczące domku. Wyciągnął grubą teczkę, która wyglądała, jakby zawierała całą historię. Przeglądając strony, wskazał akapit, o którym Eleanor zapomniała. Oto jest. Richard przekazał domek do rodzinnego funduszu powierniczego, którego jedyną powiernicą jesteś ty. Oznacza to, że domek nie może zostać przekazany ani zajęty przez osoby spoza rodziny bez twojej pisemnej zgody, a w niektórych przypadkach nawet bez nakazu sądowego. Eleanor mrugnęła z niedowierzaniem. To znaczy, że Daniel nie może po prostu przekazać go rodzicom Sandri?
Pan Hensen uśmiechnął się łagodnie. Z prawnego punktu widzenia jest to niemożliwe. Richard chciał cię chronić, Eleanor. Powiedział mi wprost, że widział zbyt wiele rodzin rozbitych przez spory o majątek. Chciał mieć pewność, że twoje dziedzictwo będzie bezpieczne. Kiedy to wyjaśniał, Eleanor poczuła przypływ ciepła w piersi. Richard nie żył już od 8 lat, ale w tej chwili czuła, jakby nadal trzymał ją za rękę. Przemyślał to. Przygotował się na to. Chronił ją. To nie wszystko, powiedział pan Hensen, wyjmując kolejną teczkę. Richard przeznaczył również środki z funduszu powierniczego na utrzymanie domku. Łącznie z odsetkami na koncie znajduje się obecnie nieco ponad 50 tysięcy dolarów. Można je przeznaczyć na remonty, podatki od nieruchomości, a nawet ochronę, jeśli zajdzie taka potrzeba. Eleanor gładko wciągnęła powietrze. 50 000 dolarów? Richard zawsze był praktyczny, zawsze myślał dwa kroki naprzód. Podczas gdy ona opłakiwała jego odejście, on po cichu zapewniał jej bezpieczeństwo. Nieszczelne rynny, stare okna, skrzypiące deski, wszystko to można było teraz naprawić bez obaw. Po raz pierwszy od czasu, gdy słowa Daniela przeszyły jej serce, Eleanor znów poczuła się stabilna. Nie chodziło tylko o dokumenty prawne czy planowanie finansowe. Chodziło o miłość, dalekowzroczność i głębokie oddanie męża, który nawet po śmierci chciał chronić swoją rodzinę przed bólem. Otarła łzy i szepnęła niemal do siebie. Richard, pomyślałeś o wszystkim. W tym cichym biurze, otoczona papierami i książkami prawniczymi, Eleanor zdała sobie sprawę, że walka o serce jej rodziny dopiero się rozpoczęła i nie jest w niej sama. Następna sobota miała być świętem dla rodziców Sandri. Powiedzieli już znajomym z kościoła, że przeprowadzają się do pięknej chatki nad jeziorem. O 9 rano na żwirowy podjazd wjechała ciężarówka przeprowadzkowa, wypełniona meblami, pudłami i pełnymi nadziei oczekiwaniami. Sandra, Daniel, ich dzieci i rodzice Sandry wysiedli, gotowi odebrać to, co uważali za swój nowy dom. Pierwszy znak, że coś jest nie tak, pojawił się, gdy ojciec Sandry próbował otworzyć drzwi wejściowe. Klucz, który dał mu Daniel, nie pasował do zamka. Zdezorientowany, spróbował ponownie, potrząsając nim w te i z powrotem. Bez skutku. Sandra zmarszczyła brwi, podeszła do ganku i sama potrząsnęła klamką. Nadal nic. Może zamek się zaciął, mruknął nerwowo Daniel. Próbował kluczem, ale drzwi pozostały zamknięte. Wtedy jeden z przeprowadzkowców wskazał na nowy znak umieszczony wyraźnie na ganku.
Nieruchomość chroniona przez fundusz powierniczy rodziny. Wstęp wzbroniony. Naruszenie zakazu będzie ścigane. Rodzice Sandri wymienili niepokojące spojrzenia. Co to znaczy? Zapytała ostro matka. Zanim Daniel zdążył odpowiedzieć, jeden z kuzynów Sandri postanowił wyważyć okno. W momencie, gdy rozległ się dźwięk tłuczonego szkła, ciszę wiejską przerwał przenikliwy alarm. Wnuki zakryły uszy rękami, przestraszone hałasem. W ciągu 15 minut na podjazd wjechał radiowóz szeryfa z migającymi światłami. Z samochodu wysiadł zastępca szeryfa, spokojny, ale stanowczy. Dzień dobry. Otrzymaliśmy zgłoszenie z tej posesji. Czy ktoś może wyjaśnić, co się tutaj dzieje? Ojciec Sandri wystąpił naprzód z oburzeniem. To jest teraz nasz dom. Zięć obiecał, że możemy się wprowadzić. Zastępca szeryfa uniósł brew. Czy ma pan dokumenty potwierdzające to? Twarz Daniela zbladła. Cóż, to dom mojej matki, ale nic, przerwał mu zastępca szeryfa. Mam tutaj dokumenty sporządzone przez adwokata Hensona potwierdzające, że ta nieruchomość jest objęta ochroną prawną. Oznacza to, że nikt z was nie ma prawa wejść bez zgody powiernika. W rzeczywistości próba wprowadzenia się bez upoważnienia stanowi naruszenie własności. W powietrzu zawisła ciężka cisza. Rodzice Sandri wyglądali na przerażonych. Sandra poczerwieniała ze złości, a Daniel stał jak zamrożony, z wyrazem wstydu na twarzy. Przeprowadzający cicho zaczęli zamykać drzwi ciężarówki, nie chcąc wplątać się w rodzinną kłótnię. Głos zastępcy szeryfa złagodniał nieco, gdy spojrzał na dzieci, które teraz patrzyły szeroko otwartymi oczami. Proponuję, żebyście wszyscy wrócili do domu. To nie jest wasza własność, a próba wtargnięcia tylko pogorszy sytuację. Ojciec Sandri mruknął coś pod nosem, ale nie było już o czym dyskutować. Prawo było jasne. W południe ciężarówka odjechała, a podjazd znów był pusty. Eleanor nie musiała nawet być obecna. Staranna planacja Richarda i szybka reakcja pana Hensona przemówiły głośniej niż jakakolwiek konfrontacja. Chociaż część jej serca bolała z powodu upokorzenia, jakiego doświadczył jej syn, inna część odczuwała coś, czego nie czuła od tygodni – ulgę. Domek był bezpieczny, a dziedzictwo Richarda nadal stało mocno. Tego wieczoru, gdy słońce chyliło się już za wzgórzami, ktoś delikatnie zapukał do drzwi Eleanor. Otworzyła je i zobaczyła Daniela stojącego z opadłymi ramionami i zaczerwienionymi oczami, nie przypominającego pewnego siebie mężczyzny, który kilka dni wcześniej tak stanowczo przemawiał w restauracji. Wyglądał bardziej jak mały chłopiec, który biegł do niej, gdy w nocy przerażały go burze.
Mamo, powiedział cicho, mogę wejść? Eleanor ustąpiła mu miejsca i zaprowadziła go do kuchennego stołu, przy którym przez lata toczyły się niezliczone rodzinne rozmowy. Nalała mu filiżankę kawy tak, jak lubił, z dużą ilością cukru i odrobiną śmietanki, podczas gdy on siedział w milczeniu, wpatrując się w swoje dłonie. Przez kilka minut słychać było tylko tykanie starego zegara na ścianie. W końcu Daniel odezwał się łamiącym się głosem. Nawaliłem, mamo. Nawaliłem tak bardzo, że nie wiem nawet, od czego zacząć przepraszać. Eleanor sięgnęła przez stół i delikatnie położyła dłoń na jego ręce, tak jak robiła to, gdy był dzieckiem. Zacznij od tego, od czego możesz, kochanie. Słucham cię. I słowa zaczęły płynąć. Daniel przyznał, że Sandra od miesięcy naciskała na niego, twierdząc, że jej rodzice potrzebują domku. Wyznał, że jej rodzice nieustannie rzucali aluzje, sprawiając, że czuł się winny, że nie zaproponował tego wcześniej. Wyznał, że Sandra mówiła mu, że Eleanor jest samolubna, ponieważ mieszka sama w tak dużym domu. Powoli zaczął zdawać sobie sprawę, że pozwolił, aby te głosy zagłuszyły jego własne wspomnienia o tym, czym naprawdę była dla niego chata. Łzy spływały mu po twarzy, gdy szeptał: Zapomniałem, kto mnie wychował. Zapomniałem, co było ważne dla taty: lojalność, szacunek, rodzina. Pozwoliłem, aby to wszystko mi umknęło, ponieważ bałem się rozczarować żonę. A przy tym skrzywdziłem ciebie, osobę, która zawsze była po mojej stronie. Eleanor ścisnęła jego dłoń. Daniel, wszyscy popełniamy błędy. Liczy się to, że wyciągasz z nich wnioski i naprawiasz swoje błędy. Podniósł wzrok, a jego oczy błyszczały. Jak mam to naprawić, mamo? Czuję, że zniszczyłem wszystko. Eleanor uśmiechnęła się lekko i spokojnie. Zacznij od przypomnienia sobie, kim jesteś i kim wychował cię twój ojciec, a potem razem wymyślimy, co dalej. W tym momencie coś się zmieniło. Mur gniewu i rozczarowania, który ich dzielił, zaczął pękać. Zastąpiło go coś kruchego, ale prawdziwego, początek przebaczenia i możliwość odbudowania tego, co prawie zostało utracone. Następnego ranka Daniel wrócił do domu Eleanor. Tym razem jego postawa była nieco pewniejsza, choć w jego oczach nadal widać było wstyd. Ponownie usiadł przy kuchennym stole, nerwowo bębniąc palcami, podczas gdy Eleanor przygotowywała śniadanie. Zapach świeżej kawy i ciepłych tostów wypełnił powietrze, łagodząc napięcie, które nadal panowało między nimi. Mamo, zaczął.
Sandra jest wściekła. Jej rodzice nawet nie chcą ze mną rozmawiać. Dzieci ciągle pytają, dlaczego dziadkowie nie mogą wprowadzić się do domku, tak jak obiecaliśmy. Zraniłem wszystkich. Nie wiem, jak to naprawić. Eleanor postawiła talerz przed nim i usiadła po drugiej stronie stołu. Daniel, ten domek nie należy do mnie, nie mogę go oddać. Twój ojciec zadbał o to, żeby pozostał w rodzinie, ale to nie znaczy, że nie możemy znaleźć innego sposobu, żeby pomóc rodzicom Sandri. Daniel podniósł wzrok, zaskoczony. Nadal chcesz im pomóc po tym wszystkim? Skinęła powoli głową. Rodzina nie polega na karaniu, Danielu. Chodzi o naukę, przebaczenie i wspólne poszukiwanie drogi naprzód. Twój ojciec zawsze wierzył w tę równowagę. Oboje zaczęli omawiać różne możliwości. Być może rodzice Sandri mogliby przeprowadzić się do domu seniora w pobliżu miasta. Może mogliby wynająć mały dom, a Daniel i Sandra partycypowaliby w kosztach. Eleanor zaproponowała nawet, że przeznaczy część swoich oszczędności na pomoc w opłaceniu kaucji, jeśli to ułatwi im przeprowadzkę. Nie chodzi o pieniądze, powiedział cicho Daniel. Chodzi o to, żeby poczuli, że są ważni. Sandra chciała udowodnić, że jej rodzice są tak samo ważni jak twoi. Eleanor sięgnęła po jego dłoń. W takim razie pokażmy im, że są ważni, nie rezygnując z dziedzictwa, które pozostawił nam twój ojciec. Możemy zapraszać ich na rodzinne obiady, zabierać dzieci na wizyty, sprawiać, by czuli się częścią wszystkiego, co robimy. Ale domek zostanie z nami. Takie było życzenie Richarda i to była mądra decyzja. Po raz pierwszy od tygodni twarz Daniela złagodniała. Skinął powoli głową. Masz rację. Muszę szczerze porozmawiać o tym z Sandrą. Musimy znaleźć równowagę między naszymi rodzinami, nie pozwolić, by jedna strona wymazała drugą. Eleanor uśmiechnęła się delikatnie. To początek odbudowywania zaufania, nie tylko między nami, ale także w twoim małżeństwie. Prawda wypowiedziana z życzliwością jest silniejsza niż jakiekolwiek puste obietnice. W tej cichej kuchni matka i syn zaczęli planować przyszłość, która mogła pomrugeścić zarówno szacunek dla przeszłości, jak i nadzieję na to, co miało nadejść. Tydzień później Eleanor przygotowała niedzielny obiad, jakiego nie serwowała od lat. Stół był nakryty jej najlepszymi naczyniami. Pieczony kurczak wypełnił dom ciepłem, a ona dodała drobne akcenty.
Wiedziała, że rodzice Sandry uwielbiają szarlotkę na deser i świeże pieczywo z lokalnej piekarni. Kiedy Daniel i Sandra przybyli z dziećmi, jej serce zabiło szybciej, niepewna, jak potoczy się wieczór. Chwilę później nieśmiało weszli rodzice Sandry, Jon i Kerel, a na ich twarzach wciąż widać było ślady upokorzenia po nieudanej przeprowadzce. Eleanor przywitała ich z otwartymi ramionami. Jon, Kerel, jestem wam winna przeprosiny za to zamieszanie. Domek jest objęty ochroną prawną, której nikt z nas nie może zmienić. Ale chcę, żebyście wiedzieli, że jesteście częścią tej rodziny i pomogę wam znaleźć miejsce, w którym będziecie czuli się komfortowo i otoczeni troską. Jej głos był spokojny, miły, bez cienia goryczy. Jon złagodniał, a Kerel, choć nadal zawstydzona, uśmiechnęła się lekko. W miarę upływu wieczoru napięcie powoli opadało. Wnuki wypełniły pokój śmiechem. Daniel i Sandra wymienili spojrzenia pełne ostrożnej ulgi, a Eleanor skierowała rozmowę na wspomnienia, historię i plany na przyszłość. Po raz pierwszy od miesięcy rodzina Brooksów i rodzina Sandy siedziały razem, dzieląc się jedzeniem i nadzieją. Po deserze Daniel wstał z nerwowym uśmiechem. Mamo, pracowałem nad czymś dla ciebie. Wyciągnął dużą książkę owiniętą brązowym papierem i położył ją przed nią. Eleanor drżącymi rękami rozpakowała prezent. W środku znajdował się zbiór zdjęć, dziesiątki lat rodzinnych chwil uchwyconych w domku, urodziny na werandzie, świąteczne poranki przy kominku, wyprawy na ryby nad jezioro, a nawet zdjęcia Richarda budującego werandę z potem na czole i dumą w uśmiechu. Na ostatniej stronie znajdował się list napisany ręką Daniela. Jego głos drżał, gdy czytał go na głos. Tato, na chwilę zapomniałem, czego mnie nauczyłeś, ale teraz już pamiętam. Ta chata to nie tylko budynek, to serce naszej rodziny. Dziękuję ci za to, że ją chronisz i za to, że nauczyłeś nas, czym naprawdę jest lojalność i miłość. Obiecuję, że przekażę tę lekcję moim dzieciom. Eleanor otarła łzy serwetką, przepełniona wdzięcznością. Domek prawie ich podzielił, ale zamiast tego stał się fundamentem silniejszej, bardziej zjednoczonej rodziny. Kiedy Eleanor rozejrzała się tego wieczoru po stole, poczuła coś, czego nie czuła od dawna – spokój. Domek, niegdyś centrum konfliktu, stał się miejscem, w którym zaczęło kiełkować przebaczenie i zrozumienie. To, co niemal rozdarło rodzinę, teraz związało ją silniej niż kiedykolwiek. Mądrość i dalekowzroczność Richarda ocaliły nie tylko dom, ale także wartości, które reprezentował. W ciągu następnych tygodni Jon i Kerel znaleźli wygodne mieszkanie w pobliskiej społeczności seniorów, a Daniel i Sandra pomogli im pokryć koszty. Eleanor często zapraszała ich na niedzielne obiady, podczas których stali się częścią śmiechu, opowieści i tradycji.
Wnuki zaczęły widzieć wszystkich swoich dziadków zjednoczonych, pracujących razem, niepodzielonych urazą. Powoli rany się zagoiły. Zastanawiając się nad tym wszystkim, Eleanor zdała sobie sprawę, że czasami największych bitew nie toczy się z gniewem, ale cichą siłą. Wybierając spokój zamiast konfliktu, dała synowi szansę na uznanie swojego błędu i powrót do wartości, które zaszczepił mu ojciec. Stając twardo, ale okazując życzliwość, zachowała zarówno swoje dziedzictwo, jak i rodzinę. Domek stał jako przypomnienie. Miłość, lojalność i szacunek są warte ochrony.